Janku, przyprowadziłeś mnie dzisiaj do miejsca, które jest, no powiem Ci, niebanalne. Tyle mogę powiedzieć na dzień dobry. Powiedz mi, gdzie jesteśmy i co tu się dzieje w ogóle.
Ja myślę, że to jest bardzo dobre stwierdzenie, niebanalne miejsce, bo to jest chyba jeden z elementów, który bardzo dobrze odzwierciedla naszą serię Nowa Ziemia Obiecana. Jesteśmy w czymś, co z zewnątrz wygląda niepozornie. Typowa łódzka zaniedbana fabryka. I to było też miejsce, które niszczało, ale siłami przedsiębiorczymi organizacji pozarządowej zmienia swoje oblicze, bo przedsiębiorczość też dotyczy organizacji pozarządowych. To jest trzeci sektor gospodarczy w wielu krajach. To jest też element, który pozwala mieć nadzieję, że wiele przestrzeni w Łodzi da się przywrócić do życia dzięki aktywności organizacji pozarządowych, które stanowią, tak jak wspomniałem, trzeci sektor gospodarczy. A
To, no właśnie, jak
jesteśmy w studiu INTV, telewizji internetowej, ale nie tylko telewizji internetowej, bo miejscu, gdzie odbywa się wiele różnych ciekawych zdarzeń, a przede wszystkim gości się tutaj wiele ciekawych osób, ciekawych osobowości, z którymi prowadzone są dyskusje, które mogą zaprezentować swoje poglądy. Czyli jest to ciekawe okno na świat dla interesujących osób, które można tu zaprosić i poprosić o to, żeby się wypowiedziały na temat, jak oni dzisiaj widzą Łódź i czy ta Łódź to nowa ziemia obiecana?
Miasto Przedsiębiorców.
Tak.
Widziałem Cię w akcji, jak prowadziłeś debaty z różnymi przedstawicielami biznesu, nie tylko biznesu. I rzeczywiście to jest bardzo fajny taki klimat do tego, żeby się spotykać. Te stare mury, stropy, które naprawdę wyglądają w bardzo dobrej kondycji, zachowane są, pokazują, że kiedyś to się budowało tak na wieki, <laughs> prawda?
Myślę, że to jest taki ciekawy element. Tu warto zaprosić wszystkich, którzy się interesują technologią i techniką.
Mhm.
Mamy tutaj wyjątkowy strop mieczowy, coś, co jest praktycznie niespotykane w innych miejscach w Łodzi. Kolejna rzecz, że teoretycznie te fabryki wydawały się, że one są tak na chwilę, tak? Ale zobaczmy, jaka jest perspektywa tego, co robimy dzisiaj, a tego, co zrobili nasi przodkowie. No, mamy fabryki, które mają historycznie 100-150 lat i jesteśmy w stanie przywrócić im drugie życie i mają ducha, tak?
Mają ducha. Ostatnio rozmawiałeś z bardzo interesującym człowiekiem. Przysłuchiwałem się tej rozmowie. Widziałem, że naprawdę osobiście na mnie zrobił duże wrażenie. Profesor medycyny, jednocześnie można powiedzieć inżynier, pewien wizjoner też, człowiek, który no 20, 30 czy nawet jeszcze dawniej, lat temu, dokonywał rzeczy, o których w Polsce się nie śniło.
Mam nawet lepszą wiadomość. Będzie gościem tego odcinka. Profesor Sławomir Łobodziński. Po prostu Sławek, jak prosi, żeby do niego mówić. Pracuje od wielu lat w Stanach Zjednoczonych, absolwent Politechniki Warszawskiej, który wyjechał z tego kraju na stypendium najpierw do Szwajcarii, potem pracował w Wiedniu nad sztucznym sercem, a potem trafił do Stanów Zjednoczonych, gdzie z jednej strony rozwijał swoją karierę naukową, ale z drugiej strony był również przedsiębiorcą. I to jest chyba najciekawsze, że potrzebujemy dobrych przykładów, że również naukowiec, również wynalazca może być interesującym i przede wszystkim doświadczonym przedsiębiorcą, potrafiącym lokować ciekawe technologie na rynku. I o tym będziemy...
I nakręcającym koniunkturę w odpowiednich gałęziach gospodarki, bo jego odkrycia tak naprawdę uruchamiały zupełnie nowe procesy technologiczne i naukowe w świecie i naukowym, i biznesu.
Ja myślę, że pierwsza rzecz, która jest bardzo interesująca, to jest to, że pracował między innymi nad stworzeniem systemu medycznego w bardzo nietypowym kraju, w Nowej Zelandii, gdzie gęstość zaludnienia jest stosunkowo mała, jest konieczność dostarczania usług. I już ponad 30 lat temu były tworzone doświadczenia z zakresu telemedycyny. Jak zbudować system, który dostarczy pacjentowi właściwego serwisu, żeby mógł rozwijać swoje zdrowie. I to jest też ciekawa rzecz, o której rozmawialiśmy ze Sławkiem, to jest to, że przede wszystkim to pacjent jest aktywnym uczestnikiem procesu leczenia. To nie jest tak, że nad nim się zbiera konsylium, to jest to, jak on uczestniczy w procesie, aby poprawić swoje zdrowie.
W takim razie mam taką propozycję. Ty nas zaprosisz teraz na rozmowę z profesorem Sławkiem, a potem po tej rozmowie dla cierpliwych naszych widzów i słuchaczy pokażemy jeszcze naprawdę ciekawe rzeczy z tego nietypowego i niebanalnego miejsca.
Także zapraszam wszystkich serdecznie. Wywiad z profesorem Sławomirem Łobodzińskim, nie tylko naukowcem, nie tylko wynalazcą, przedsiębiorcą, ale również himalaistą. I to jest jeszcze jeden z elementów.
A, himalaista, właśnie, zapomniałem, że to był Nanga Parbat, tak?
Nie tylko, to też Mount Everest, przyjaciel Kukuczki.
Kukuczki, tak.
Także ciekawa rzecz, prowadził doświadczenia również w tych wysokogórskich warunkach. Testował rozwiązania technologiczne, które potem były wykorzystywane na rynku. Także jest od kogo się uczyć.
Zapraszamy w takim razie na rozmowę z profesorem, a po, tak jak obiecałem, mała niespodzianka.
Bo Łódź to miasto
Przedsiębiorców.
Witamy serdecznie w Łodzi.
To chyba pierwsza twoja wizyta w Łodzi, taka dłuższa, po jakimś dłuższym okresie czasu, tak?
Tak.
Powiedz mi, jakie są wrażenia twoje po dzisiejszym naszym spotkaniu na Uniwersytecie Medycznym. Jak odbierasz te zmiany w Łodzi?
No więc jestem bardzo pozytywnie, że tak powiem, zaskoczony, bo nie spodziewałem się takiego skoku w sensie i powiedzmy percepcji tego, co się naokoło dzieje, i ambicji. Powiedziałbym, że te ambicje łódzkie są zdecydowanie, że tak powiem, przeszły moje oczekiwania. O, tak bym to nazwał.
My odwołujemy się w naszej serii do historii Łodzi, historii tej przemysłowej.
Mhm.
Mówimy, że tutaj w rzeczywistości była dolina, może nie krzemowa, ale była dolina bawełniana, ponieważ tu w bardzo krótkim czasie powstał najszybciej rozwijający się startup miejski, który urósł w 100 lat od 600 mieszkańców do 600 tysięcy mieszkańców.
Mhm.
Chyba jest to skala, którą można porównywać do tego, co się dzieje dzisiaj w Dolinie Krzemowej, czyli chyba nie do końca musimy się wstydzić tego, czego tutaj dokonywali przedsiębiorcy.
No zdecydowanie i właściwie ten rozmach i ten optymizm jest w dalszym ciągu widoczny. I to właśnie dzisiaj zauważyłem.
To cieszy nas bardzo, bo my nazywamy to nowe podejście, które staramy się wywołać, Nowa Ziemia Obiecana, że przyszedł jakby czas do tego, żeby te łódzkie aspiracje faktycznie nabrały globalnego wymiaru i nabrały tego wymiaru technologicznego, bo to jest chyba wielka możliwość dla wykorzystania potencjału, który mamy w Łodzi i w Polsce, do tego, żeby budować przedsięwzięcia w oparciu o globalne rynki. Co o tym sądzisz?
No więc ja mam, że tak powiem, kontakty z tymi łódzkimi naukowcami, kardiologami, z którymi, że tak powiem, przecieramy szlaki konferencyjne w różnych krajach świata i uważam, że są naprawdę z górnej półki.
Czyli jest podstawowy, najważniejszy zasób są ludzie, na których możemy budować.
Tak, wygląda, że są ludzie, no oczywiście infrastruktura też jest bardzo ważna. Ten cały kompleks właśnie tam, który żeśmy dzisiaj odwiedzili w szpitalu na Czechosłowackiej, był niezwykle imponujący.
Czyli mamy ludzi, infrastrukturę, co z punktu widzenia tego, bo oprócz tego, że jesteś naukowcem, jesteś przecież przede wszystkim przedsiębiorcą, bo w sumie traktujesz naukę również od strony tej przedsiębiorczej. Co uważasz będzie kluczowe do tego, żeby z tych zasobów przekuć to w sukces biznesowy, w sukces przedsiębiorczy?
No wydaje mi się, że tak powiem, zaszczepienie tego entuzjazmu biznesowego wśród właśnie tej grupy ludzi, decydentów jest chyba najważniejsze, bo na to, żeby biznes mógł się rozwijać, no to muszą być odpowiednie warunki i musi być odpowiednia, że tak powiem, atmosfera. Bo Dolina Krzemowa nie rozwinęła się w próżni. Prawda? To, że były tam dobre uniwersytety na miejscu, że była dobra kadra. I wydaje mi się, że Łódź ma właśnie tego typu sytuację, że ma dobre uniwersytety, ma dobrą kadrę nauczającą, no i właśnie ta infrastruktura wydaje się być, że tak powiem, już na początku tej krzywej wznoszącej.
Super, to oznacza to, że jesteśmy we właściwym miejscu, we właściwym czasie i może to jest to, że potrzeba też tego kapitału początkowego. To jest to, co może dostarczać fundusz RDS, Nowa Ziemia Obiecana, który ma wybierać te najbardziej interesujące projekty o globalnej perspektywie do tego, żeby je komercjalizować w skali globalnej. I chyba to jest też ten jeden z elementów, czyli brakowało w Polsce długi czas kapitału wysokiego ryzyka, który mógłby te najlepsze zespoły w oparciu o bardzo dobre zasoby rozwijać w kierunku dobrych przedsięwzięć biznesowych i pozwalać rosnąć, wyceniając właściwie ryzyko.
Tak. Wydaje mi się właśnie, że gdyby na przykład udało się sfinansować i doprowadzić do sukcesu światowego kilka przedsięwzięć, to venture kapitaliści przyjdą sami. Bo venture kapitaliści nic innego nie robią, tylko szukają dobrych projektów.
Czyli to nie jest tylko tak, że jak ktoś mówi, że pieniądze leżą na ulicy, ale wręcz szukają dzisiaj tych, którzy są w stanie te pieniądze przekuć na sukces biznesowy w skali, który zadowoli z jednej strony to wysokie ryzyko, które jest ponoszone na początku każdego przedsięwzięcia, do tego, żeby w sposób strukturalny uzyskiwać sukces.
Tak. To prawda, bo powiedzmy dobry venture kapitalista jest w stanie ocenić projekt, jest w stanie ocenić ludzi i mało tego, może nawet dać management do tego, żeby to przedsięwzięcie się udało. I być może właśnie ten model fuzji managementu sterowanego przez ten kapitał wysokiego ryzyka i ludzkiego potencjału naukowego, że to może być właśnie ten model, którego nigdzie w Polsce nie ma.
Miejmy nadzieję, że uda to się zrealizować i to wyzwanie, bo rozmawialiśmy też dzisiaj o wielu wyzwaniach, tak? Wiele osób patrzy na wyzwania jak na barierę. Z punktu widzenia przedsiębiorczego każde wyzwanie, każdy problem to szansa rynkowa, tak? Czyli oceniając te problemy, które najczęściej są dyskutowane w Polsce, być może warto odwrócić tą kartę na drugą stronę i popatrzeć na nie jako na potencjalne możliwości przedsiębiorcze do rozwoju ciekawych projektów, które nie będą rozwiązywały tylko problemów tutaj, ale też będą dawały możliwość wejścia na nowe rynki.
Tak. No zdecydowanie wygląda na to, że właśnie te synergie między ludźmi reprezentującymi te produkty, właściwie te technologie i kapitałem, no być może, że zaistnieją tutaj.
To cieszy nas bardzo, że widzisz takie możliwości. To, że odpowiedziałeś na nasze zaproszenie. Cieszymy się bardzo, że możemy Ciebie gościć w Łodzi, że współpracujemy w projekcie, który może zmienić w pewnym sensie obraz aktywności, ponieważ najważniejsze są dobre przykłady, tak? Dobre przykłady to jest element, który jest wyjątkowo budujący w długofalowej strategii.
Tak. Mhm.
Jeden dobry przykład da więcej niż tysiące konferencji na temat, jak robić przedsiębiorczość. Trzeba pokazać to, jak to się robi. Powiedz z twojego przykładu, no, wykształciłeś się w Polsce, tak? Ale trafiłeś częściowo, ale trafiłeś na światowy rynek, czyli z Polski można realizować projekty i naukowe, i biznesowe, które uzyskują.
Częściowo, tak. Oczywiście. Nie ma żadnych przeszkód merytorycznych w tym, żeby coś takiego zaistniało.
Czyli trochę potrzeba nam tej otwartości na to, że świat stoi otworem, tym bardziej w dzisiejszych czasach. Ty startowałeś w czasach zdecydowanie trudniejszych, tych obostrzeń dotyczących współpracy międzynarodowej było znacznie więcej.
Tak.
Dzisiaj młodzi ludzie mają zupełnie inną sytuację startu i powinni z tego korzystać, tak?
Tak, dlatego tym młodym ludziom trzeba powiedzieć, że sky is the limit, że właściwie nie ma żadnych ograniczeń i, że tak powiem, nie należy podchodzić do tego z kompleksami, tylko z otwartą głową. Ja studentom swoim powtarzam, że dobre idee działają trochę tak jak, powiedzmy, konglomerat dobrych zdarzeń, bo opowiadam im, że ludzki umysł to jest tak jak spadochron. Musi być otwarty, żeby działał.
To jest chyba kluczowa sprawa, czyli musimy być otwarci, musimy poszukiwać i wykorzystywać szanse, nie widzieć przeszkód, a widzieć możliwości.
Tak, dokładnie.
I to jest chyba to, nad czym powinniśmy pracować i co potwierdza się korzystając z swego przykładu. Także dziękujemy bardzo za wizytę w naszym studiu. Nowa Ziemia Obiecana, Łódź, Miasto Przedsiębiorców. Mamy nadzieję, że również w dziedzinach medycznych i telemedycznych będzie ich znacznie więcej dzięki aktywności funduszu.
Dziękuję za zaproszenie i życzę, że tak powiem, wielu sukcesów w dziedzinie rozwijania nowatorskich technologii medycznych.
No to jesteśmy w miejscu, gdzie obiecałem, że będzie mała niespodzianka. Powiemy kilka słów więcej o tym, jaka to przestrzeń i dlaczego jest to przestrzeń niebanalna. Powiedz nam, Janku, gdzie jesteśmy teraz? Tak, podpowiem tylko, że przez ścianę trochę z tym miejscem, w którym byliśmy przed chwilą.
Byliśmy przed chwilą w miejscu, gdzie mamy studio, tak? Gdzie mamy studio, gdzie mamy przestrzeń, gdzie mamy scenę, gdzie mamy możliwość realizacji materiałów telewizji internetowej. Trafiliśmy do kolejnej ciekawej przestrzeni. Tutaj mamy studio, ale studio nagraniowe, muzyczne oraz przestrzeń Stowarzyszenia Melomanii.
Myślę, że najbardziej znanym przedsięwzięciem są jazzowe Oscary łódzkie. To jest przedsięwzięcie, które znana marka łódzka i ona ma tutaj swoją operacyjną siedzibę, dzięki czemu w tej nietypowej pofabrycznej scenerii oprócz telewizji mamy kolejny element muzyczny.
Znana marka już.
Ta przestrzeń potrzebuje nowych wyzwań i myślę, że to jest dobry przykład, jak sposób przedsiębiorczy, to o czym rozmawialiśmy wcześniej, nawet organizacje pozarządowe mogą zmieniać rzeczywistość starych budowli i budynków, wnosząc najważniejsze do tego wszystkiego życie, pasję i aktywność.
Tu jest taki gadżet, nazwijmy to umownie gadżet, taka może nowomowa, ale taki piękny zabytek, maszyna do szycia Singer, klasyka gatunku byśmy powiedzieli, najbardziej znane chyba w tej części Europy maszyny do szycia z tych starszych generacji, prawdopodobnie działająca bardzo dobrze, trzeba by tutaj jakiegoś fachowca zatrudnić, żeby sprawdził.
No myślę, że coraz trudniej będzie znaleźć fachowca, kto potrafi w tym automatycznym systemie, w napędzie nożnym, móc pracować i wykonywać te rzeczy, które były tworzone w wielu miejscach w Łodzi, bazując na wtedy szczycie technologii.
Nożnym, tak, tak. Wymagało to niesamowitej synchronizacji. Ja pamiętam, moja babcia się parała właśnie takim szyciem na Singerze, więc to była rzeczywiście dla mnie fascynująca przygoda. Powiedz, o co możemy poprosić naszych widzów w związku z tym miejscem, czy właśnie chociażby patrząc na ten piękny, zabytkowy element wystroju wnętrza?
Ja myślę, że poprosimy naszych widzów o to, żeby przysyłali do redakcji zdjęcia różnych pamiątek przemysłowej Łodzi, które mogły wzbogacić by tutaj tą przestrzeń. Tą przestrzeń, która w następnym odcinku, myślę, pokażemy, jakie wyzwania stoją przed tą przestrzenią, żeby przywrócić ją do dalszego życia, ale myślę, że warto stworzyć przestrzeń pamiątkową, różnych pamiątek Łodzi poprzemysłowej i tutaj z pewnością na rewolucji 78 przez 80 znajdą poczesne miejsce po to, żeby być pewnym świadectwem historii, doświadczeń, które były tutaj w tej Łodzi przemysłowej, a z drugiej strony, żeby nastąpiła ta łączność pokoleń, żebyśmy pamiętali, co robili przodkowie tutaj, czym Łódź była słynna i mieli kontynuację tego, jakich wyzwań i jakich innowacyjnych rozwiązań potrzebuje na przyszłość, żeby ożywiać te przestrzenie, których jest, jak wiemy, bardzo wiele.
Sporo, sporo. Czyli reasumując, jeżeli Państwo macie jakieś tego typu zabytki, może nie mówię o jakichś ogromnych pompach albo innych hydroforniach zabytkowych, ale takie właśnie, które da się przenieść i tutaj zaimplementować.
Metaloplastyka, symbole różnych fabryk, czasami oznaczenia ulic, Czasami być może zabytkowe płyty, czy chodnikowe, czy płyty, które stanowiły wyposażenie poszczególnych fabryk.
Dekielki od studzienek na przykład, tak.
Być może również, co byłoby wyjątkowo interesujące ze względu na jeden z projektów, o którym powiemy również wkrótce, również pamiątki po realizacjach filmowych w Łodzi, bo tego na pewno nie brakuje. Być może w różnych schowkach, w różnych piwnicach mają Państwo rzeczy, które warto wyeksponować i pokazać ponownie nie tylko łodzianom, ale innym, o co będziemy dbać w naszej serii
Łódź, miasto przedsiębiorców, Nowa Ziemia Obiecana.
Nowa Ziemia Obiecana.
Proszę Państwa, przysyłajcie do nas zdjęcia, przysyłajcie informacje o tych pamiątkach. Jeżeli uda się coś z tego ewentualnie przekazać, a my będziemy mogli to przyjąć, to bardzo chętnie się tym zaopiekujemy. Na dziś bardzo dziękujemy.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.